W kolejnym odcinku Teorii Magii Liczb Wszechświata przedstawiam przykłady zastosowań fundamentalnych liczb Wszechświata. Czytając treść mojej teorii magii liczb Wszechświata, można się dowiedzieć, jaką rolę we Wszechświecie pełnią moje fundamentalne liczby Wszechświata oraz można się dowiedzieć, czy istnieje ruch czegokolwiek oraz można poznać dokładne wyliczenie zależności masy i energii, czyli wyliczenie wzoru E równa się 3 drugie razy mc kwadrat. Moja teoria magii liczb Wszechświata, czyli teoria wszystkiego, wyjaśnia, jaki jest podstawowy składnik Wszechświata. Wyjaśniam też, czy dla Wszechświata istnieje liczba 0 oraz wyliczam na przykład stosunek prędkości światła widzialnego do prędkości maksymalnej światła, a także wyjaśniam, co to w ogóle jest prędkość. W treści tego mojego opracowania informuję zainteresowanych, jakie są fundamentalne liczby Wszechświata. I jest to największe możliwe odkrycie naukowe nie tylko świata, ale także Wszechświata. Odkryte przeze mnie trzy fundamentalne liczby Wszechświata tworzą cały Wszechświat. Wyjaśniam też, dlaczego naukowcy nie mają pojęcia o istnieniu fundamentalnych liczb Wszechświata. Wyjaśniam też, dlaczego fotony są jedynymi prawdziwymi cząstkami elementarnymi w naszym wszechświecie. Oraz wyjaśniam, gdzie i kiedy i w jakiej postaci fotony tworzą całą masę naszego obserwowalnego wszechświata. Ten obserwowany przez ludzi tak zwany wszechświat, czyli ten nasz niby wszechświat, to tylko maleńki fragment naszego lokalnego wszechświata. W naszym lokalnym wszechświecie jest 400 tysięcy takich wszechświatów jak ten nasz tak zwany wszechświat. W mojej teorii liczb Wszechświata przedstawiam w stopniu zadowalająco dokładnym, czym jest czarna dziura i gdzie jest Ziemia w naszym wszechświecie lokalnym. Wyjaśniam, jak wyliczyć temperaturę w każdym zakątku Wszechświata i czy istnieje promieniowanie reliktowe oraz jaka jest prawdziwa przyczyna poczerwienienia światła od dalekich gwiazd. Stałe fizyczne nie istnieją. Wyjaśniam, jak zobaczyć jądra atomów występujących na Ziemi oraz jak poznać Stwórcę i właściciela Wszechświata oraz wyjaśniam bardzo wiele innych zjawisk Wszechświata. Każdy powinien przeczytać moją teorię wszystkiego, czyli teorię magii liczb Wszechświata.
W rozdziale piątym podam przykłady zastosowań fundamentalnych liczb wszechświata. Przykład. Stała grawitacji jest wyznaczana doświadczalnie przez naukowców, a jej wartość wyznaczona przez naukowców wynosi 6,67 razy 10 do minus 11 Newton razy metr kwadrat przez kilogram do kwadratu. Stałą grawitacji ja wyliczam według mojego wzoru, który napisałem 40 lat temu po wyjaśnieniu zjawiska grawitacji. G równa się LE razy C kwadrat podzielić przez 2pi razy W razy ME w jednostkach metr do trzeciej podzielone przez sekundę do kwadratu razy kilogram. Stała G równa się 1 przez W razy LE przez 2pi razy c kwadrat podzielone przez ME. I jest to wzór przy wykorzystaniu obowiązujących jednostek fizycznych, ale oczywiście tylko tych trzech najważniejszych, bo pozostałe wszelkie jednostki fizyczne do opisu wszechświata są zbędne. Z tego wzoru wynika, że stała grawitacji nie jest tajemniczą własnością materii mierzoną w jednostkach newton razy metr kwadrat przez kilogram do kwadratu, lecz wynika w ścisły sposób z wartości znanych wielkości fizycznych LE, CE i ME oraz liczb W, Pi i liczby 2. Prawidłowy mój wzór do obliczenia stałej grawitacji przy wykorzystaniu moich jednostek bardziej matematycznych niż fizycznych wszechświata, który podałem w dalszej części tego mojego opracowania, jest niezwykle prosty. G równa się 1 podzielone przez 2W w jednostkach D razy C Z tego wzoru wynika, że stała grawitacja jest odwrotnością iloczynu mojej fundamentalnej liczby wszechświata W i liczby 2 w jednostkach podanych w nawiasie.
do kwadratu przez W.
Tutaj jednostka 1D odpowiada promieniowi drobinki, jednostka 1C odpowiada prędkości światła, jednostka 1U odpowiada masie drobinki. Naukowcom przekazałem kilka lat temu pochodzenie wzoru i stałej grawitacji, ale jestem pewien, że ani jeden z nich nie zrozumiał, jakie jest pochodzenie zjawiska grawitacji. Zrozumienie zjawiska grawitacji do końca wymaga zrozumienia całości zjawisk wszechświata. Tutaj LE to długość fali fotonu o masie równej masie elektronu, C to prędkość światła, ME to masa elektronu. Stała G, a tak ją określają naukowcy, nie jest stałą. W równa się 1 przez 2G razy LE przez pi razy c do kwadratu podzielone przez ME, czyli wyrażenie po prawej stronie równania to liczba, bo W po lewej stronie równania to liczba. Przykład. Tak zwaną długość i masę Plancka wyliczam tak, korzystając z liczby W. L Plancka równa się LE podzielić przez 2 razy pi razy pierwiastek z liczby W równa się 1,616 razy 10 do minus 35 metra. Przykład. M Plancka równa się ME razy pierwiastek z liczby W i to równa się 2,1767 razy 10 do minus 8 kg.
Łatwo można sprawdzić, że naukowcy wyliczają te wartości liczb Plancka w całkowicie niezrozumiały sposób. Nikt nie jest w stanie zrozumieć, patrząc na wzór naukowców dotyczący np. długości Plancka, co to jest iloczyn stałej h i stałej g i co będzie po podzieleniu tego iloczynu przez prędkość światła do potęgi trzeciej i jeszcze, aby uzyskać długość Plancka, trzeba dokonać pierwiastkowania drugiego stopnia z całości, czyli zrozumienie, co kryje się pod tymi piętrowymi wzorami złożonymi z różnych wyznaczonych doświadczalnie tzw. stałych fizyki, jest całkowicie niemożliwe. Wynik wzoru naukowców jest w metrach, czyli to długość, ale tak naprawdę to długość czego? Podobnie jest z masą Plancka i innymi wielkościami Plancka. Oczywiście problem zaczyna się już od braku możliwości naukowców do zrozumienia istoty pochodzenia poszczególnych tzw. stałych w tych wzorach, bo najpierw trzeba wyliczyć i to bez doświadczeń i ze zrozumieniem wartości tych stałych fizycznych, a dla naukowców to problem nierozwiązywalny. W moich wyliczeniach LE to długość fali fotonu o masie elektronów w spoczynku. Liczba W to moja najważniejsza liczba wszechświata, ME to masa elektronu. Korzystając z tzw. wzorów Plancka lub jego następców, tego nie wiem, polegających na mnożeniu i dzieleniu oraz pierwiastkowaniu tzw. stałych fizycznych, które nie są stałymi, niemożliwe jest wyjaśnienie, czym dana wielkość w tych wzorach Plancka jest. Natomiast wyjaśnienie znaczenia np. wartości długości Plancka, korzystając z liczby W, jest proste. Wystarczy wyliczyć ze zrozumieniem liczbę W. Przykład. Masa drobinki równa się masa elektronu podzielić przez W. Równa się 1,59 53 397 razy 10 do potęgi minus 75 kg. To wyliczenie zawsze będzie mało dokładne ze względu na niedokładność wyznaczenia masy elektronów w kilogramach. Przykład. Masa elektronu równa się masa drobinki razy W. To wyliczenie masy elektronu można wykonać z teoretycznie dowolną dokładnością, jeśli przyjmiemy, że masa drobinki równa się 1U. Przykład. Rozmiar naszego lokalnego wszechświata, czyli rozmiar dro0, czyli rozmiar D0 wynosi LD równa się W razy LE, to równa się 1,385386 razy 10 do 33 metra. Przykład. Promień naszego lokalnego wszechświata, czyli promień dro0, czyli promień D0 wynosi RNWL równa się 2 razy LD podzielić przez 2pi równa się W razy LE podzielić przez pi. To równa się 4,40 982 razy 10 do 32 metra. Tutaj liczba W to moja najważniejsza liczba wszechświata. LD to długość fali fotonu o masie równej masie drobinki i jest to jednocześnie rozmiar naszego lokalnego wszechświata, czyli rozmiar dro0. LE to długość fali fotonu o masie równej masie elektronu.
Jeden z fragmentów naszego lokalnego wszechświata jest PW do kwadratu razy mniejszy od naszego lokalnego wszechświata i najprawdopodobniej to ten odrębny fragment naukowcy nazywają wszechświatem, czyli jest to wszechświat współczesnych naukowców. Przykład. Promień RWWN wszechświata współczesnych naukowców, czyli rozmiar tego wyróżniającego się fragmentu naszego lokalnego wszechświata wynosi 1,31043 razy 10 do 26 metra. To równa się 13,851 miliardów lat świetlnych. Taki fragment naszego lokalnego wszechświata faktycznie istnieje. Ten fragment naszego wszechświata lokalnego jest fragmentem odrębnym, a to wynika z mojej logicznie wypracowanej zasady tworzenia się struktury naszego wszechświata lokalnego. RWWN równa się RNWL podzielić przez PW do kwadratu. Przykład. Wartość PW obliczam tak. PW równa się W do potęgi 7,96. Porównując promień NWL i promień WWN otrzymamy 3 365 175,68, a to równa się PW do kwadratu. Czyli na kartce papieru z zeszytu z narysowanym oczywiście w skali bardzo pomniejszającej prawdziwy wymiar z narysowanym promieniem NWL otrzymamy wszechświat współczesnych naukowców WWN w postaci jakiegoś niewidocznego prawie punktu, czyli czegoś mniejszego niż kropka. Przykład. Masa DRO 0, czyli masa naszego wszechświata lokalnego, czyli masa naszej drobiny, wynosi W podniesione do kwadratu razy masa elektronu. Wzór. Masa naszej drobiny równa się W razy W razy masa elektronu równa się 2,96 987 razy 10 do 59 kg. Tutaj liczba W to moja najważniejsza liczba wszechświata. M ND to masa drobiny numer 0, czyli masa naszego lokalnego wszechświata. ME to masa elektronu. Przykład. 1 kg masy to 6,268257 razy 10 do 74 drobinek. Przykład. 1 metr to 7,393124 razy 10 do 56 razy promień drobinki. Przykład. Promień drobinki wynosi RD równa się 2 razy LE przez 2pi i podzielone przez W. To równa się 1,352608 razy 10 do potęgi minus 57 metra. Tutaj LE to długość fali fotonu o masie równej masie elektronu. Liczba W to fundamentalna liczba wszechświata. Przykład. Naukowcy oszacowali ilość obserwowanych galaktyk na 10 do 11. Moje samodzielne wyliczenia określają tą ilość jako W do potęgi 0,25, czyli 154 miliardy 581 milionów 5839 sztuk lub inaczej 1,54 581 razy 10 do 11 galaktyk.
I taką samą średnią ilość gwiazd w każdej galaktyce. Proszę porównać dokładność mojego wyliczenia ilości gwiazd i galaktyk z dokładnością policzenia obserwacyjnego naukowców, a zwłaszcza proszę porównać koszty poniesione przez społeczeństwa na policzenie tych galaktyk przez naukowców z kosztami policzenia tej liczby według wzoru W do potęgi 0,25, czyli pierwiastek czwartego stopnia z liczby W. I to równa się HW. To oczywiście jest ilość galaktyk we wszechświecie współczesnych naukowców. I to jeśli naukowcy rzeczywiście obserwują tylko odrębny obiekt niby naszego wszechświata w całości, bo być może ten obserwowany przez nich obiekt naszego wszechświata lokalnego jest tylko odrębną częścią większego odrębnego obiektu, w którym ilość galaktyk wynosi HW. Całkowita ilość galaktyk w naszym wszechświecie lokalnym jest kilka rzędów wielkości większa.